Powerbank to niezastąpione urządzenie, które warto mieć przy sobie na co dzień, szczególnie podczas podróży, dłuższych spacerów czy wycieczek. Dzięki niemu nie musisz obawiać się, że twój telefon, tablet czy inne urządzenie rozładuje się w kluczowym momencie. Wybór odpowiedniego modelu zapewni nie tylko wygodę, ale również bezpieczeństwo użytkowania. Poniżej znajdziesz kilka polecanych modeli, które spełniają różnorodne potrzeby. Baseus P P D M L J zero jeden Bipow. Cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To niezawodny powerbank o pojemności dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin, który świetnie sprawdzi się w podróży oraz na co dzień. Dzięki dwóm portom U S B A i jednemu dwukierunkowemu portowi U S B C umożliwia ładowanie trzech urządzeń jednocześnie, co jest szczególnie praktyczne, gdy masz ze sobą kilka urządzeń, takich jak smartfon, tablet i słuchawki bezprzewodowe. Wyświetlacz L E D informuje o stanie naładowania baterii, co pozwala dokładnie kontrolować, ile energii jeszcze pozostało. Solidna obudowa chroni urządzenie przed uszkodzeniami, a liczne zabezpieczenia, takie jak ochrona przed spięciami, przegrzaniem czy nadmiernym naładowaniem, gwarantują bezpieczeństwo użytkowania. Model ten jest dostępny w różnych kolorach, czarnym i białym, oraz w wersjach o większej pojemności, trzydzieści tysięcy miliamperogodzin, co daje użytkownikom szeroki wybór. Baseus P P X J zero osiem zero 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 jeden Star-Lord, cena sto dziewiętnaście złotych. Ten model wyróżnia się dużą pojemnością, dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin i obsługą szybkiego ładowania o mocy dwadzieścia dwa i pół wata. Umożliwia jednoczesne zasilanie trzech urządzeń. Jego minimalistyczny design, nowoczesna obudowa oraz czytelny wyświetlacz L E D sprawiają, że jest to doskonały wybór dla osób ceniących funkcjonalność i estetykę. Reinston E P B zero dwadzieścia pięć. Cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kompaktowy powerbank o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin, który doskonale sprawdzi się w każdej sytuacji. Lekki i poręczny, pozwala na jednoczesne ładowanie dwóch urządzeń. Dzięki czterem diodom L E D możesz łatwo sprawdzić poziom naładowania baterii. To praktyczne rozwiązanie dla osób poszukujących przystępnej cenowo alternatywy. Samsung E B P cztery pięć dwa zero, cena dwieście dziewiętnaście złotych. Powerbank o imponującej pojemności dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin i mocy ładowania czterdzieści pięć watów. Obsługuje szybkie ładowanie i umożliwia jednoczesne zasilanie trzech urządzeń. Model wykonany jest z wysokiej jakości materiałów, częściowo pochodzących z recyklingu. W zestawie znajduje się kabel U S B C, co zwiększa jego funkcjonalność. Xiaomi dziesięć watów Wireless Power Bank. Cena sto czterdzieści dziewięć złotych. Wszechstronny powerbank o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin, który umożliwia zarówno ładowanie bezprzewodowe dziesięć watów, jak i przewodowe dwadzieścia dwa i pół wata. Dzięki lekkiej i smukłej konstrukcji doskonale nadaje się do podróży. Spełnia również międzynarodowe normy lotnicze, co czyni go idealnym kompanem na dłuższe wyjazdy.